Cześć kochane moje, Zdrowa Baba i Tarot z tej strony. Przychodzę dzisiaj z czytaniem, którego temat zaproponowała pani Gosia B. Czy zjawi się inny mężczyzna w moim życiu, czy jednak ten, który jest, jest tym ostatecznym. No dobrze, zobaczmy, jak to nam się tutaj poukłada. Do wyboru macie, kochane, naturę, wskazówki bądź czułość. Ja dla pani Gosi pragnę wyciągnąć tutaj kartę anielską. Pani Gosiu, uwolnij się, podejmij ryzyko i doświadczenia jako drogę do wzrostu i nauki. No. Piękna karta. Piękna karta, można skorzystać, może Pani skorzystać i z doświadczenia, i nie bać się podjąć jakichś ryzykownych rzeczy, bo spowoduje to, że wielu rzeczy się Pani nauczy, a na pewno bardziej się Pani rozwinie. Piękna karta, delfin wprawdzie jeden, bo ja tutaj się tak zatrzymałam przez chwilę, żeby podpatrzeć, czy jest tu jeszcze jeden. Często delfiny są w parach, ale w tym wypadku jest to tylko i wyłącznie Pani energia. Super. A teraz zobaczmy. Natura, wskazówki bądź czułość. Czy zjawi się inny mężczyzna w Waszym życiu, czy ten, który jest, to ten jeden jedyny, ten docelowy. Wskazówki i czułość odsunę na bok, a zobaczmy, co karty powiedzą dla tych z Was, które wybrały naturę. Karta anielska i karta rada niech sobie poczeka. A tutaj zobaczmy, co karty mówią. Kochana, to, co masz tu i teraz, to, co jest blisko Ciebie, te energie ludzi, którzy są wokół, są tymi docelowymi. Nie będzie nowej osoby, albo będzie ktoś, kto jest już przy Tobie, albo ktoś, kogo znasz. Czyli niekoniecznie musisz być z tą osobą w stałym związku, bo niektóre z Was są singielkami, ale jest to ktoś, kogo znasz. I to osoba, która naprawdę będzie chciała Ci przychylić nieba. Jeżeli to Twój stały partner, to na pewno będzie się bardzo starał. Dziesiątka monet mówi o energiach finansowych, bardzo dobrych energiach finansowych. Dziesiątka monet to ogólnie karta mówiąca o tym dobrostanie, bo tam i w grę wchodzi właśnie ta materia, pieniądze, ale również to miłość, dobroć, oparcie, wsparcie, naprawdę bardzo, bardzo sympatyczne energie, bardzo dobre energie. Król monet, który jest tuż obok, pokazuje po pierwsze to zamiłowanie do dobrobytu, do dostatniego życia, ale to energia, która nie wyciąga ręki po cudze. Król monet do wielu rzeczy dochodzi sam. On też lubi, kiedy wszystko jest poukładane w relacji. Tutaj nie musi być takiego robimy coś po połowie, raz ja sprzątam, raz ty sprzątasz, raz ja gotuję, raz ty gotujesz. Tutaj jest po prostu dostosowanie, dogadanie się w tych kwestiach. Ta osoba, która coś lubi bardziej, po prostu to robi. Król monet to często też energia kogoś, kto opiekuje się finansowo osobą, która mniej sobie radzi w finansach, natomiast w innych sprawach radzi sobie doskonale. A więc tutaj <clears throat> takie energie w tym królu monet są, a więc jest to ramię, na którym można się wesprzeć. Jest też bardzo ciekawa ta przyziemna energia, czyli energia finansowa, energia stabilności, pewności. No i gwiazda, gwiazda, która jest cudowną energią. Jesteś dla niego gwiazdą, jesteś kimś, dla kogo warto żyć. No zresztą tutaj ta gwiazda też ma trochę tych energii finansowych wpisanych w ten swój symbol. I zauważ, że na każdym, przynajmniej w tej talii, na każdej monecie jest też symbol gwiazdy. Jesteś dla niego spełnieniem marzeń, a więc doceń osobę, z którą jesteś lub która jest w Twoim otoczeniu. Może jej jeszcze nie zauważasz, ale to ktoś, kogo znasz, chyba że masz stałego partnera, to zastanów się, czy naprawdę chcesz szukać nowego mężczyzny.
Karta Rada pokazuje ósemkę mieczy. Masz sporo myśli w głowie, które tak jakby w ogóle nie współgrają z sytuacją, która się tutaj nam zarysowała. Marzysz o czymś innym, myślisz o czymś innym, faktycznie oczami wyobraźni dostrzegasz czy poszukujesz kogoś nowego. Natomiast karty radzą, aby wyjść z klatki swoich myśli, aby zerwać opaskę z oczu, bo niekiedy idealizowanie tego, czego nie mamy, może nie być korzystne. Ósemka mieczy mówi też o zamykaniu serca. Może być tak, że troszeczkę na własne życzenie pozbawiasz się możliwości na szczęście, bo to Ty jesteś pełna kompleksów. To Ty jak gdyby obawiasz się, że ktoś Ciebie nie dostrzeże, bo możesz być nie wiem, niegodna jego, bo on jest lepszy. Kochana, karty mówią, że jesteś cudowna. Karty pokazują, żebyś przestała sama siebie lekceważyć, żebyś przestała sama siebie poniżać, dołować, bo tymi energiami właśnie odsuwasz od siebie szczęście. Karty anielskie pokazały alchemię. Masz teraz dotyk Midasa i każde przedsięwzięcie, które rozpoczniesz, zamieni się w złoto. Może ta osoba jest w pracy, bo dużo tutaj rzeczy związanych i informacji związanych właśnie z pieniędzmi, z tym fizycznym pieniądzem. Wybrałaś naturę, a ta karta mówi: odpręż się na łonie natury, pozwól, by jej piękno karmiło Twoją duszę. Bardzo fajna informacja. Dziękuję Wam, kochane, za to, że ze mną byłyście. Bardzo Was proszę o komentarze, o łapeczki w górę, o subskrypcję mojego kanału, ale również o pozostawienie pomysłu na temat, taki ogólny, taki, żebym mogła zrobić to czytanie dla wielu z Was.
Jeżeli wybrałaś wskazówki, no to zobaczmy, co tutaj karty chcą Ci pokazać. Czy zjawi się w Twoim życiu jakiś inny nowy mężczyzna, nowa osoba, czy ta, którą znasz, która jest blisko Ciebie, jest tą docelową. Cesarzowa, cesarz i ósemka mieczy. Kochana, tutaj początek rewelacyjny, pokazana para, która, no cesarzowa i cesarz, dwie wspaniałe, silne energie, pewne siebie, przyciągające miłość, przyciągające siebie nawzajem energetycznie, seksualnie, dobrze ustawione finansowo. To energie osób, które no, mogą praktycznie wszystko, mogą góry przenosić, będąc razem. Cesarz i cesarzowa to cudowna para. Ale pokazała się ósemka mieczy. Ósemka mieczy, która w poprzednim czytaniu była kartą radą. Może się okazać, że niby jesteście ze sobą, niby jesteście szczęśliwi, ale ciągnie Was coś innego. Pociąga Was ktoś inny, pojawił się w Waszych myślach, w Waszych marzeniach, albo po prostu fizycznie pojawił się ktoś, mężczyzna bądź kobieta, i ta Wasza relacja zaczyna się troszeczkę sypać. Coś tutaj najpierw w głowie, a potem niestety z czasem może zachwiać zbyt mocno fundamentem Waszej relacji. Kochane, cesarz zazwyczaj do swojej cesarzowej wraca. Cesarzowej może się w głowie urodzić ktoś nowy. Z nią różnie bywa. Ona jest pełna energii, pełna chęci do życia i do działania, a więc ona może gdzieś tam wyfrunąć z gniazda. Cesarz jest bardziej wygodny. On do tego gniazda wróci. I teraz, czy to wasza akurat tutaj jest pokazana energia, czyli myśli o kimś nowym, nie o tym stabilnym cesarzu, z którym tworzy się dobry związek. No zobaczmy, co radzą. No właśnie, co radzą karty Tarota. Wybierz, bo pokazała się karta kochanków, a więc wybór. Masz wybór lub twój cesarz ma wybór.
Ale to karta rada dla Ciebie, a więc to w Twojej głowie może się tutaj urodzić poszukiwanie kogoś nowego, chęć na przeżycie jakiejś przygody. Wszystko dla ludzi. Jeżeli tego potrzebujesz, jeżeli to Ci potrzebne, jeżeli taka energia jest konieczna, aby dopełnić Twojego szczęścia, no to kochana, kto Ci zabroni? Jeżeli nie jest to Twoja energia, no to zastanów się, kogo chcesz wybrać. Na Twojej drodze, z tego wniosek, zjawi się ktoś nowy, bo pokazany tu jest ewidentnie wybór i najprawdopodobniej przyciągniesz go właśnie tutaj swoimi myślami, jakimś niezadowoleniem, umiejętnością być może życia już w takim, a nie innym związku, w takim układzie. Coś tutaj Ci przestało pasować, ciągnie Cię gdzieś indziej, gdzieś tam w tej głowie zaczyna się Twojej tworzyć obraz kogoś nowego. Być może w pewnym momencie poczułaś się tutaj niedoceniana, bo cesarz też ma troszeczkę takiej energii zerkania na boki. Może to Cię tutaj zdenerwowało. No i ten nowy mężczyzna, ta nowa osoba pojawi się tutaj. Do Ciebie będzie należał wybór, do Ciebie będzie należała ostateczna decyzja. Kochana, jak byś nie wybrała, czego byś nie wybrała, kogo byś nie wybrała, to karty anielskie pokazały Ci skrzynię skarbów. Właśnie idzie do Ciebie nieprzewidziany przypływ dostatku. A więc każda z Twoich decyzji będzie dobrą decyzją. Jeżeli wybierzesz sercem, to wybierzesz dobrze. Tak podpowiadają Ci tutaj karty. Wybrałaś wskazówki, a one mówią: proś o rady. Bóg wyjdzie naprzeciw każdej Twojej prośbie. Jeżeli czegoś nie jesteś pewna, no to po prostu proś, a karty Ci, nie, przepraszam, nie karty, tylko wszechświat Ci podpowie, ale dostałaś skrzynię skarbów. To jest piękna karta. A może zajrzyj w głąb siebie. Może to tam znajdziesz tę skrzynię skarbów. No, ciekawe miałyście dziewczyny czytanie. To tak na własną prośbę chyba chcecie czegoś nowego. Fajna energia.
Kochane, a teraz dla tych z Was, które wybrały czułość, zobaczmy, czy w Waszym życiu zjawi się ktoś inny, czy chcecie przyciągnąć kogoś nowego, czy ten partner, którego macie, albo ktoś, kto jest bliżej Was, kogo znacie już, to ta osoba docelowa. Umiarkowanie, sprawiedliwość i Królowa Mieczy. Kochane, muszę się chwilę zastanowić, bo karta umiarkowania i karta sprawiedliwości w pewnych momentach są trochę podobne energetycznie do siebie. To arkana wielkie, ale umiarkowanie pokazuje, że nic nowego się nie pojawia na horyzoncie. Tutaj jest pasja, jest namiętność, jest miłość, ale w takiej równowadze i bez jakiejś euforii. Nie ma wychylania się na prawo, na lewo, to wahadło emocjonalne buja się, ale tak bardzo, bardzo, bardzo delikatnie. To karta, która mówi o spokoju, o braku zmian, o braku jakiejś nadzwyczajnej pasji w energii relacji, w której teraz jesteś, ale również nie pokazuje czegoś bardzo, bardzo problematycznego. Karta Sprawiedliwości pokazuje, aby podejść do swojego życia tak naprawdę zdroworozsądkowo i dodatkowo jeszcze tutaj podpowiada to Królowa Mieczy, czyli to siedzenie w głowie. Karta Sprawiedliwości mówi o tym, aby zrobić sobie takie za i przeciw, wypisać nawet na kartce, uzmysłowić sobie, siąść przed lustrem i przedyskutować z samą sobą, jak to jest, czy jest mi dobrze, czy niekoniecznie, czy ja naprawdę chcę zmian, czy właściwie nie są mi potrzebne, bo jest mi wygodnie, czy jest mi jakaś niesamowita pasja potrzebna, przynajmniej w chwili obecnej, czy to, co jest tu i teraz, to umiarkowanie, ten konstans, ta pewność tego, ta przewidywalność tej relacji, czy to mi odpowiada, czy nie. Królowa Mieczy mówi właśnie o tym zajrzeniu w głąb siebie, w głąb swojej głowy przede wszystkim, o zastanowieniu się, co jest dla mnie najlepsze, najwygodniejsze. To też zerknięcie na swój ród od strony tej żeńskiej, po tej żeńskiej linii, jak to było u innych kobiet w naszym rodzie. Czy ja powielam jakieś problematyczne schematy, czy nie? Czy mnie się to wszystko fajniej układa, prościej. To też zasięgnięcie rady, jeżeli takiej potrzebujesz, u kobiety, matki, siostry, babki, przyjaciółki, ale takiej od lat, którą masz, takiej, którą traktujesz jako rodzinę. Nie musisz oczywiście postępować dokładnie według tego, co ona powie, ale być może ona otworzy Ci oczy. A więc tutaj raczej karty pokazują, abyś przyjrzała się swojemu życiu, swojej relacji, bo być może Ty nie potrzebujesz, przynajmniej na chwilę obecną, niczego zmieniać. No właśnie, a karta rada mówi as buław. Pędź za iskrą zapalną. Nie zwracaj uwagi na to, co jest dla Ciebie tu i teraz stałe, wygodne. No i jak tutaj zaufać kartom, kochane moje? Tutaj karty pokazują, żeby przyjrzeć się temu, co jest, żeby zastanowić się, czy jest Ci wygodnie, czy nie, a karta rada wręcz odwrotnie. Poczuj w sobie power, poczuj w sobie pasję, pędź za tym, co sprawi Ci przyjemność, co sprawi, że poczujesz, że żyjesz, że nagle dostrzeżesz ten ogień w swoim życiu. Nie bądź taka umiarkowana. Kochane, jeżeli zrobicie sobie tutaj w tej karcie sprawiedliwości wszystkie za i przeciw swojej relacji, może się okazać, że właśnie tego potrzebujecie, że Wy potrzebujecie czegoś nowego, że Wy potrzebujecie tego powera, a może as buław w Waszym wypadku mówi o podążanie za swoją pasją, nie za mężczyzną, który wprowadzi ogień do Waszego życia i który no, może trochę namieszać też w Waszej energii, ale może jest to podążanie za pasją, może podążanie za pracą, która jest również namiętnością, albo poszukiwanie czegoś innego niż związek czy relacja, czy inny mężczyzna, inna osoba, tylko właśnie znalezienie, odnalezienie, odszukanie tej pasji w swoich energiach. No to już musicie bardziej zajrzeć w głąb siebie i zrobić tę listę. A poza tym wypowiedz życzenie. To magiczny moment. Wypowiedz życzenie i ciesz się jego manifestacją. Kochana, Ty wiesz najlepiej, czego potrzebujesz. Tutaj koń może zamienić się w jednorożca. No, a kobieta w syrenę. Piękna karta, piękne energie. Wypowiedz życzenia, a pasja do Ciebie przyjdzie. To, czego potrzebujesz, to dostaniesz. Wybrałaś czułość, a ona mówi: mów do siebie łagodnie, zachowaj w sobie cząstkę dziecka. No to dziecko najczęściej jest tą pasją. Ono wyciąga rękę, to nasze wewnętrzne dziecko, to nasze dziecko z przeszłości, to my z przeszłości. Ono wyciąga rękę po to, co chce. Ono będąc dzieckiem, ty będąc dzieckiem, nie miałaś żadnego problemu, żeby zapisać połowę zeszytu w oczekiwaniu na jakieś prezenty, prawda? To sobie przypomnij, tę energię sobie przypomnij, kochana. Piękne karty, no wy miałyście, dziewczyny, tutaj naprawdę ciekawe energie. Podążajcie za tą pasją, nawet jeżeli macie dobre, poukładane życie. Zastanówcie się, czego chcecie. Bardzo Wam dziękuję, kochane moje. Całuję Was. Proszę o łapeczki w górę, o zostawienie subskrypcji i komentarz.